Dziecko, kochane, idziemy. O, jaki piękny! Uhuhuhu, patrzcie! O, jaki zdrowiutki! Piękny. Przysypiemy dołek, bo krzyczą, że się zasypuje, że się wykręca, że się wycina. Ja już nie wiem, czy mam wykręcać. Czy... Kochaniutki, zobacz! Prawdziweczek!
Bo to moja miejscówka jest.
Tak, twoja miejscówka, no!
Moja miejscówka.
Piękny prawdziwek! Idę dalej szukać! Kochaniutki chciał tu na skarpie stanąć. Mówi, będziesz miała fajny widok. Nie, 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 kochani. Zobaczcie. O, tam masz. Nie, nie, nie. Dobra, idę na zwiady. I grzyby, wszędobylskie grzyby. Jaki piękny. Jak do ciebie zajść, słoneczko, tam? O. Tu stoi skąpany w słoneczku i się uśmiecha do mnie, mówi, weź mnie, weź mnie. No jasne, że cię wezmę, idę po ciebie. No, jak już stoją, to hurtem. Proszę. Jeden czerwony, drugi czerwony, trzeci czerwony. <clears throat> Chodź, chodź, piękny. O. Jeden. Chodź, drugi. Uj! Nóżka się urwała, ale za to widać, że jest zdrowiutki. A ty, klapciuś, stój sobie. Nie chcę ciebie. To co? Wyrywamy jaki śliczny. Jaki śliczny wykręcamy. O, drutowiec. O. Drutowiec, uciekaj. I w Szwecji zbierają grzyby. Zobaczcie. Wyrzucone nóżki, obcięte. A tu co jest? Co to jest? O matko. Co to jest? <laughs> Co to? <laughs> Chodź, tam cię wytargać nie mogę.
Boję się tam. A! Prawdziwek! <laughs> Prawdziwek! Ajajaj. Jaki duży! Piękny. Dobra, chodźmy, idziemy. Jeszcze rozejrzę się dookoła, czy coś. A to co to? Też prawdziwek. Oj, ale już brzydki. A tu już ktoś był, ktoś wycinał. Dobra, to poszukamy tu prawdziwków. Jeszcze. Tam coś jest. Jest, jest, jest. O, dzień dobry. Prawdziweczek. Dalszy ciąg borowikowo, proszę. O, jaki piękny. Jaki twardy.
Twardziutki, bo to kochaniutkiego było.
Dwa! Kochaniutki, dwa! Proszę.
<laughs> Dla ciebie też coś jest, widzisz?
Jaki fajny.
Sypię ten dołeczek, zasyp, niech rosną dalej.
Zaraz zasypię, tylko chcę się nacieszyć
Pięknie, nie?
prawdziwkami. Śliczny. A no teraz mnie dogoń, jak tu wyrwę w ten las. <laughs> Dobra, lecę dalej. Grzybki, grzybki, grzybki. Oj, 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 jaki prawdziwek. Oho, ho. Dzień dobry. Jaki prawdziwek. Zasypujemy. Jaki śliczny. A tu co? Jeszcze jeden. <laughs> Jeszcze jeden. Patrzcie, tu jeden, tu jeszcze jeden. O, jak wyskakują ładnie. O, ale noga. Dobra, jeden. Drugi, takie. A tam co jeszcze? <laughs> Nie, nie, no kochani. Zobaczcie. Tutaj jest prawdziwek, czekajcie. Wow, jaki twardy. Jaki prawdziw. Uj. Jaki prawdziw. Wow. Zobaczcie. <laughs> Ale będzie suszenia. Patrzcie. Trzy takie prawdziwe. No nie. Dobra. Zabieram was. I idę szukać dalej. Coż tu my mamy? Coż tu my mamy za grzybek? Pokaż się no mały. Oj. Kochani grzybiarze, to co teraz zobaczycie, to pierwszy raz też na oczy widzę. Teraz zobaczcie. Pomarańczowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, a ty mały 14. 14, jeszcze jeden jest, jeszcze jeden jest. Tu, 15. 15 pomarańczowych, dorodnych kozaczków. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Zobaczcie, jakie dorodne. Piękne. A, taki duży. Śliczny. Następny. Śliczny. Następny. Piękny. O, jaki cudowny. Leźcie sobie trzy, bo ja jeszcze gdzieś widziałam prawdziweczka. Gdzieś tu był z tyłu. A tu jest. W jednym miejscu 4. O, proszę bardzo. Jaki piękny. Rzeź tych <laughs> borowiczków. Dobra, leżcie tu. Ja idę po koszyczek. A, takie piękne piękności. Tu mam 4, a tu, dzień dobry, chodź tu, piąty. Zobaczcie. Lećcie, bo ja jeszcze coś zobaczyłam tam dalej. A, tam widzę coś. Chwila, momencik. O, tu. To są te kozaczki. Kozaczki niech stoją, bo mam dużo prawdziwków. Jeszcze nie wszystko. Nie wszystko. Jaki piękny. O, idę do ciebie. O, zobaczcie. Zobaczcie. O, tu coś malutkiego jest? Nie, to inny, ale ten. O, chodź tu, mały, do mnie. Oj. A, zakrywamy? A, jaki fajny. Au! Dzień dobry. Pomarańczowy. I tu jeszcze jeden. Pomarańczowy, chodź z nami. Tam jest takie doborowe towarzystwo, patrz. Piękny jesteś. A tam co jest?
Tu. Tu jakiś grzybyk. Dobra, idę na razie zaniosę to, co mam. To, co mam. A, to nie wszystko, kochani. <laughs> A, jakie cudowne. Chodźcie. A, trzy w jednym miejscu. Piękny. Piękny. I jeszcze. I jeszcze piękniejszy. Patrzcie, jakie zdrowiutkie, takie świeżutkie. A tu mam tyle nazbieranych, ale tu czekają. Ale to nie wszystko, bo coś tam widziałam jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Tu. Tu. A. Tu. A, jaki ładny. Chodź tu. Ach. Wow, jaka noga. <laughs> Radość. Dobra, ale to nie wszystko. To nie wszystko. Czekajcie. <laughs> Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11. Druga seria. Ja pierniczę. Więcej, bo tu jest 4 schowane. Tu jest więcej ich. O. Tu jest ich więcej. Aj no. Chodź tu. Op. Chwila, moment. Dobra, tu. Kładę. Chodź ty. Jeszcze jest? Nie. O. Fu. Jakieś robaczki. Chodź ty. Piękny. Piękny. O! Koszyka mi zabraknie. Oj. Dobra, jedziemy po kolei. A! Jedziemy. Hop. Ale cudowny.
Chodź ty. Ktoś tam dronem mnie śledzi. Uff. Dobra. Kochani, muszę to jakoś poznosić do koszyka. Tam jeszcze rosną, tu jeszcze leży. Zasypałem jak żeby nie spodziewałam się tego. W grzybkach reguła jest taka, gdzie są muchomorki czerwone, tu takie wyrośnięte już, to zazwyczaj w pobliżu gdzieś kręcą się prawdziwki, borowiczki. I ja dzisiaj sprawdzę tą zasadę. O, mówiłam, że się sprawdza. Mówiłam, że jak są czerwone, a to są i prawdziwki? Mówiłam? <laughs> Chodź, chodź, proszę, jaki piękny. Zakrywamy dołeczek. O, taki. No może tak. Śliczny. Śliczny prawdziweczek. Dobra, to szukamy dalej. No, dziecko, nie ukrywaj się przede mną. O, ładny, pomarańczowy. O, chodź tu, chodź tu. Jaki zdrowiutki. Tak. Dobra, szukamy dalej. Piękności, idę po ciebie. O, jaki piękny. Wow.
Tak, kochaniutka, ty mi ściągasz towarzystwo na chatę, a ja uruchamiam produkcję.
A ty tu produkcję już uruchomiłeś. Tu widzę taki ładny borowiczki.
Borowiczki pod spodem.
Ale nie ma dziurawych, nie?
Nie.
No, to super.
Nie, tak sprawdzam jeszcze, bo to...
No. Produkcja idzie, cieszysz się?
Jasne się cieszę.
Będziemy mieli na Wigilię, tak?
Tak.
<laughs> Wiesz.
Wszyscy nasi subskrybenci przyjdą na Wigilię.
Tak, wszyscy nasi
Tylko najpierw, kochani, przyjdziecie lepić pierożki, uszka.
pierożki. Tak.
Nie ma tak od razu, o!
No.
Nie, trzeba lepić.
Nie ma problemu.
Dlatego my pomarańczowe suszymy, właśnie one z uwagi na pierogi pójdą.
Na pierożki.
Bo tak to tylko borowiki. Oczyszczać od razu.
Ty sobie czyść, a ja pokażę, jaki mamy dziś widoczek.
No. A jaki będzie w nocy widoczek?
Dzisiaj mamy taki widoczek. Tam na dole, w dole, w dole jest piękny potok. Zobaczycie go. A dzisiaj w nocy, drugą noc z rzędu, idziemy na zorzę polarną.
Mamy kino.
Kino mamy w nocy.
Kino bez koncesji.
<laughs>
Własne, kochani.
Tak jest. Tak jest. Dobra, idę zobaczę, bo obiad tak późno robimy. Przez te grzybki.
No, bo szkoda, w dzień się lata cały czas.
Przez te grzybki takie, o, takie grzybki. Dobra, okej.